Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play G T A Online. W tym odcinku kolejne przygotowania do Cayo Perico i tym razem jest to uzbrojenie. Mamy sześć do wyboru, właściwie to pięć do wyboru i jedno takie dodatkowe z tłumikami. Wybieramy sobie najpierw agresora, a później zajmiemy się resztą. Także najpierw agresor, lecimy sobie gdzie? Najpierw do Sparrowa i tutaj w tym wypadku mamy kilka miejsc do wyboru. Jest to firma S A S, tylko nie pamiętam jaka dokładnie, Vespucci siedemset jeden bodajże i Merryweather, czyli w sumie trzy takie miejsca. Tym razem lecimy sobie do siedziby Merryweather, misja w terenie, nieoznaczone bronie.
You know one of the great benefits of private sector military? Always fresh supply of cutting-edge, unregistered firearms. Group called Merryweather are running a training exercise with new weapons somewhere. I do not know where. We start at their base, see if there is someone we can follow.
W tym wypadku będziemy musieli śledzić helikopter z bazy Merryweather, co zresztą zobaczycie zaraz. Tutaj jest Merryweather.
Radar is busy tonight, but that looks like Merryweather chopper, yes? Follow it.
No i czekamy.
You know, Capitan, in my youth, I would use personal weapons on operations such as this. Let me tell you, my late twenties were a turbulent time for this reason. I learned my lesson. Nothing personal, nothing with receipts, nothing with history. Everything new, everything clean.
Musimy teraz śledzić ten helikopter.
You know, I almost feel sorry for these Merryweather people. Even in Russia we have saying, will you go to market or will you just steal it from Merryweather? <laughs>
Nie wiem, gdzie ta Walkiria będzie lecieć, ale będzie dość długo lecieć. W sumie to ona też może w kilka różnych miejsc lecieć. Na wschód mapy, na północ od Los Santos i jeszcze w okolicy Trevora, a także blisko lotniska Mackenzie'ego, także no wiele miejsc jest do wyboru. No i teraz trzeba czekać, aż ten helikopter doleci sobie do miejsca przeznaczenia, a później trzeba po prostu ukraść broń.
Chyba leci sobie właśnie na wschód mapy. Także tam też polecę. Tam jest helikopter, a tutaj my lecimy. Walkiria obniża lot. Za chwilę będzie lądować. Jeszcze nie możemy jej rozwalić, bo będzie fail. Ale ląduje na parkingu obok tej e, rafinerii chyba. Czekamy, czekamy. Tutaj mamy też y, Avengera, do którego będziemy wsiadać.
That's a bingo. And what is this I see? Avenger. That will be a troop carrier. Very likely weapons are in there.
Okej, byleby nie rozwalić jeszcze y, tego samolotu.
Okay, Capitan. Let's see what they have for us inside that Avenger Yes? That must be where the weapons are being stored.
Możemy sobie wsiadać. Zostawimy sobie tutaj helikopter, bo będziemy do niego wsiadać za niedługo. Tylko wcześniej musimy się przelecieć tym Avengerem. Wejście oczywiście z tej strony. No i później będziemy wracać do kosatki, ale wcześniej trzeba się tutaj zająć Merryweather.
Be quick, they have a lot of reinforcements nearby. Get the weapons and make a fast exit.
O! Tego się nie spodziewałem. Dobra, jeszcze raz. Wsiadamy sobie do Avengera. Okej. Zabieramy broń.
So, good news, we have the weapons. Bad news, you appear to be flying. And even more bad news, when this thing lands, there will be small army to greet you. I suggest a more direct route to the ground.
No to wychodzimy. Lądujemy na parkingu. Poczekamy chwilę, ale nie za długo. Dobra.
Perfectly straightforward, eh, Capitan? Bring the weapons back and we are done.
I odlatujemy, zanim mnie rozwalą. I lecimy do kosatki. I już jesteśmy na miejscu. Tylko trzeba jeszcze obniżyć lot. Dobra, broń dostarczono. Misja w terenie zakończona, broń udało się dostarczyć. Tutaj teraz jeszcze do uzbrojenia przejdziemy i nie możemy już więcej wykonać misji uzbrojenia podczas jednego napadu, ale możemy dokupić tłumiki, które kosztują pięć tysięcy. No i na tym się kończy misja w terenie, jeśli chodzi o uzbrojenie. I na tym sobie skończymy ten odcinek, także jeśli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i suba na tym kanale, aby nie przegapić kolejnych odcinków. A ja już żegnam się z wami i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale. Hej!